U nas było bardzo prosto. Wszystko zaczęło się jedenastego listopada. I tak naprawdę skończyło się jedenastego listopada o dwunastej w nocy. E, mieszkańcy miasta Łomży po prostu dogadali się z gubernatorem niemieckim, który w ówczesnym czasie miał swoją siedzibę, właściwie całe gubernatorstwo miało siedzibę w dzisiejszym drugim L O. Sześciu, sześciu poległych na, na terenie miasta Łomży. To było bardziej taka gorące głowy, o tak. Nazwałbym to w ten sposób. Po prostu chłopaki chcieli się po prostu postrzelać i tyle. To były kompletnie niepotrzebne ofiary. No, najbardziej znaną osobą Leon Kaliwoda, który zginął na Sienkiewicza. Natomiast zdecydowana większość to były postronne ofiary. Tyle. Największe straty, jakie były na ulicy Giełczyńskiej. Tak? Tam zaatakowano Urząd Skarbowy, który mieścił się w budynku dzisiejszego Muzeum Północno-Mazowieckiego. No i tam Niemcy jako jedyni podjęli walkę. I tam były największe straty. Natomiast cała reszta żołnierzy niemieckich nie miała ochoty walczyć. Oni byli świadomi tego, że to już jest po wszystkim pozamiatane. Kiedy Rada Miejska dogadała się z gubernatorem, pod warunkiem, iż jedna kompania piechoty niemiecka zostanie pod bronią, garnizon miasta Łomża może opuścić miasto bez żadnych konsekwencji. Po prostu wynieśli się do dwunastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, no i udawszy się w kierunku Kolna. Tam była granica, zaraz za, za Wincentem była granica wtedy Cesarstwa Rosyjskiego z Cesarstwem Niemieckim. No i tak to się skończyło.